Kino Konesera to filmy wielokrotnie nagradzane, będące klasyką kina światowego, a także filmy wyjątkowe pod względem realizacji, gwiazdorskiej obsady i scenariusza. Pianista. Największe dzieło Romana Polańskiego. Film uhonorowany wieloma nagrodami, w tym Złotą Palmą w Cannes i 3 Oscarami, jest świadectwem ludzkiej wytrzymałości w obliczu śmierci oraz hołdem dla siły muzyki i chęci życia. Teren prywatny.
Your mom's getting married. I know you don't like it.
Zdobywca Złotego Globu, John Travolta, jest jedyną nadzieją na ocalenie syna przed jego psychopatycznym ojczynem.
I think you ought to give this guy a break. You're a little high, aren't you, Danny? John Travolta. Vince Vaughn.
Odkryj mroczną tajemnicę.
This is between you and me.
U-571. Matthew McConaughey, Harvey Keitel i Jon Bon Jovi w poszukiwaniu enigmy zabiorą nas na dno oceanu. Oscar za najlepsze efekty specjalne. Czas apokalipsy. Kultowe kino w nowej, wydłużonej wersji reżyserskiej. Film nagrodzony m.in. Złotą Palmą w Cannes, 3 Złotymi Globami oraz 2 Oscarami. Filmy, które powinny znaleźć się w kolekcji każdego konesera filmowego. Kino akcji. To kino dla dorosłych, o ludziach, którzy w poszukiwaniu sprawiedliwości nie cofają się przed nikim i niczym. Regulamin zabijania. W rolach głównych Samuel L. Jackson i Tommy Lee Jones. Masakra w Jemenie to dopiero początek kłopotów. Czy przyjaźń i braterstwo broni wystarczą w walce z systemem? Desperaci.
What would you say qualifies you as a semen donor?
Ryan Phillippe i Benicio del Toro nie liczą na to, że otrzymają okup.
I would say I'm a fairly good-looking man, physically fit, stable.
Spodziewają się nawet, że ich zabiją. Ale gdyby stało się inaczej, będą górą.
It's just one of those days!
Brother. Reżyseria Takeshi Kitano. Zabrudzone krwią pieniądze, paczki narkotyków, gęsto ścielący się trup i kodeks honorowy Bushido to kino akcji w japońskim stylu. Tajny projekt. Dolph Lundgren, jako były pracownik Agencji Bezpieczeństwa Narodowego, zajmuje się ochroną świadków. Jednak teraz to on sam stał się celem dla mafii. Włącz się do akcji. Zbierz swoją kolekcję. Kino grozy. To kolekcja dla widzów o naprawdę mocnych nerwach. Doskonałe horrory i thrillery obudzą w tobie lęk i długo nie pozwolą o sobie zapomnieć. Inni. Nicole Kidman w mrocznym horrorze poszukuje odpowiedzi, kim są postacie widziane jedynie przez jej córkę i dlaczego Grace ma wrażenie, że nie są to jedynie dziecinne fantazje. Wcześniej czy później odnajdą cię.
Przepowiednia. Richard Gere, Laura Linney i Will Patton w filmie opartym na faktach. Wypadek, w wyniku którego ginie Mary, jest początkiem serii niewytłumaczalnych zjawisk. Co widzisz? Smakosz 2. Potwór budzi się po latach, aby znów zaspokoić swój głód. Rytuał zjadania wybranych części ciała kolejnych ofiar musi się dopełnić. Teraz najesz się strachu. Blair Witch Project. W październiku 1984 roku troje studentów szkoły filmowej zaginęło w lesie Burkittsville w Maryland w trakcie realizacji zdjęć do dokumentu. Po roku odnaleziono ich materiały. Carisma. Kino w najlepszym wydaniu.